Zaczynamy 10. odcinek. Tak naprawdę to chyba 11, ale taką naszą numeracją to jest 10, bo na YouTubie i w tych wszystkich innych serwisach znajdziecie bonus z Pawłem, który zdradzał kulisy programu 1 z 10. I przyznamy wam się do czegoś, Kuba, tak? Przyznamy się do tego?
Że rozwaliło nam serwery po tym odcinku?
Trochę tak, ale nie to chciałem powiedzieć, że my już nagrywaliśmy dzisiaj 10. odcinek.
Nagrywaliśmy 10. odcinek, ale stwierdziliśmy, że jest piątek wieczór, humor gituwa, a ten temat jest za ciężki, żebyśmy o tym rozmawiali. A przede wszystkim założeniem tego podcastu było, żeby sprawiał nam, że tak powiem, przyjemność i żeby pochybać, a tak naprawdę dotarliśmy do punktu wyjścia i nie możemy wam powiedzieć, co to był za temat, bo może kiedyś do niego wrócimy.
Żeby pochybać, porozkminiać. Może wtedy się przyznamy.
A dzisiaj chcielibyśmy poruszyć w zasadzie kilka tematów, które nie są ze sobą związane, ale tak po dłuższym zastanowieniu jednak są, bo pochybamy sobie o czym będziemy chybać.
No, o różnych rzeczach, bo trzeba jeszcze powiedzieć, z tego to się wzięło, bo pozwoliłem sobie zapytać na Instagramie i na Facebooku, bo na Facebooku mamy grupę, zapraszamy, chybanie grupa. No na Instagramie.
Już nie ma 14 osób, tylko bodajże 40 nawet.
Tak, jest już nas wielu, więc zapraszamy do jeszcze, żeby nas było wielej. Wiem, że tak się tak nie mówi. Na Instagramie też już jest was coraz więcej, więc super i tam też zapytaliśmy, ale stwierdziliśmy, że możecie nam od czasu do czasu, w sumie możecie zawsze, ale pewnie od czasu do czasu będziemy zbierać te wasze jakieś pomysły, bo zapytałem się, o czym chcielibyście posłuchać, bo my możemy w sumie o wszystkim pogadać, chociaż no, musi być dobry humor i jakby też tematy. No i ja chciałbym zacząć w sumie od Facebooka, bo tam na grupie było troszkę tego mniej, a tak naprawdę chyba nawet <laughs> jedna propozycja, na Instagramie było troszkę więcej, ale na Facebooku Magda napisała, że mamy zrobić przegląd keczupów. I trudno nam będzie to zrobić w formie podcastu, bo nie mamy, w sumie, no to nie ma wideo, to co my mamy tu?
Dlaczego trudno?
Ale to może teraz, my będziemy przeglądać, a wy słuchajcie, jak my przeglądamy. No i wiesz, teraz możemy otwierać przy mikrofonie różne keczupy. Jeszcze może kiedyś dojdziemy do wideokastów, zobaczymy. Ale to jeżeli nie przegląd keczupów, no to ja wiem, że różnie się podchodzi w ogóle do keczupu. Niektórzy jedzą, niektórzy nie jedzą, niektórzy używają go do jakichś totalnie dziwnych rzeczy. No i jest tam jeszcze jakieś takie różne i chodzą legendy, że niby ten smaka jest najlepszy. Chociaż, no nie wiem.
Jakie masz podejście do keczupu? Lubisz czy nie lubisz? Z czym jest?
Keczup jest spoko, używam go do kilku rzeczy. Wiem, że są dwa rodzaje ludzi, którzy jedzą placki ziemniaczane z cukrem i chyba z jakimś jogurtem czy śmietaną.
I jedzą ludzie placki ziemniaczane z keczupem. No bo są jeszcze te, wiesz, te takie z sosem i z mięsem, one są gituwa mocno, ale...
Ja wiem, bo właśnie ostatnio jak byłeś w Krakowie, to ja ich właśnie nie dostałem, bo powiedziałem źle temu panu, co przyjmował zamówienie i no i
Dokładnie. Bo ty jak masz takie placki ziemniaczane takie same, to jakie jesz?
po chłopsku, a miało być po swojsku chyba i ja to pomyliłem.
Ale tak na co dzień.
No na co dzień nie jem placków ziemniaczanych,
Bo ja jem je z keczupem.
bo dlatego, że żeby je zrobić, potrzeba zetrzeć ziemniaka i zazwyczaj jak trzesz tego ziemniaka, to ścierasz sobie paznokcie i nie jest to spoko.
A, bo nie umiesz. Nie potrafisz. Kiedyś ci zatrę <laughs> ziemniaka i ci pokażę, jak się to robi. Ale...
No ale co, ty jesz z keczupem placki ziemniaczane?
Mhm, trochę. Znaczy bardziej teraz wolę te z sosem i z mięsem, ale takie same to zjem z keczupem. Także z cukrem, ja nie należę do tych osób, które jedzą to z cukrem. No ale keczupu używam jeszcze na przykład jak jem jakąś kiełbaskę z grilla, od czasu do czasu parówkę, ale słyszałem, że niektórzy na przykład jedzą no, keczup w sensie z jajecznicą mieszają.
Parówkę, no. Hmm.
<laughs>
No wiesz co, no keczup to w sumie pomidory, zależy też jaki.
Tak. A ty jak jesz ten keczup? W ogóle jesz?
Wiesz co? Ja...
Bo u ciebie chyba hurtowo schodzi w domu, co?
Nie.
Nie?
Karolina lubi keczup, a ja jak zamawiamy na przykład pizzę, to ja pierwszy kawałek zawsze muszę zjeść sam, bez sosu i bez keczupu.
No. No.
A jak jem na przykład parówkę, to wolę musztardę, także ja w ogóle nie jestem team ketchup, a frytki z maka na przykład jem sobie też same i niekoniecznie potrzebuję do nich keczupu,
A nie jesteś team ketchup. A to ja też nie daję keczupu na te frytki z maka.
bo one są za dobre. <laughs>
No one są za dobre, żeby je jakoś tak bezcześcić. Ale stary, wiesz jaki jest najlepszy sos w ogóle w życiu?
Poczekaj, sos czosnkowy.
Nie, wymieszany keczup z <laughs> majonezem.
A no, no tak.
Znaczy nie wiem, czy w życiu, ale w ogóle jest spoko.
Nie, to nie jest najlepszy.
W sensie keczup ma dużo zastosowań.
Ma. No, może imitować na przykład krew na filmie.
A ty właśnie... Można, ale to jakaś konfitura też może być wiśniowa.
Robiłem tak kiedyś.
Mhm.
No.
A ten, panie, jeszcze złoty.
No mieliśmy robić przecież przegląd keczupów, a nie rozmawiać o keczupie, więc jaki jest twój ulubiony keczup?
I to będziemy teraz lokowanie robić.
No możemy zrobić lokowanie, czemu nie?
A w sumie może wyślę nam jakiś keczup.
Mamy przecież wspólnego takiego kolegę, który kiedyś napisał tekst na bloga o makaronie i wysłali mu za to cały koszyk makaronu.
<laughs> Naprawdę, ej, dobra, to od dzisiaj robimy przeglądy wszystkiego po kolei, żartuję.
Naprawdę. To był taki makaron na L.
Keczup. Okej, chyba z Pudliszki, ale wolę ten pikantny, ale kupuję łagodny, bo Ania nie lubi pikantnego.
Pikantny w ogóle nie jest pikantny spódliszek.
No właśnie, też jej to mówię.
No, a kiedyś nawet w takim sklepie z taką latającym owadem i z takimi kropkami dało się kupić taki keczup z Pudliszki, on miał chyba 1 litr, był taki mega duży.
Ale jest spoko. Kiedyś... No. No, panie.
No.
To dużo keczupu. Bo jeszcze jest z tego Heinza, czy jak to tam się <laughs> nazywa. Kojarzysz, też jest spoko w sumie.
Heinza.
Heinza.
Tak, i on jest spoko też pod tym względem, że jest w szkle.
Tak, jest też.
I trzeba robić tak.
Tak góra, dół, tak trzeba robić.
Tak, bo zapomniałem, że nie jesteśmy na jakimś...
Mhm. Nie jesteśmy na wizji.
Nie jesteśmy na wizji, ale...
Jesteśmy na fonii. Stary, patrz, IQ 300. <laughs> Za dużo, ale jeszcze, ja mam jeszcze pytanie, bo keczupy to jest w ogóle mega temat. Myślę, że moglibyśmy nagrać cały odcinek, ale nie zrobimy tego. Stary, jak mówisz keczup? Znaczy już się zorientowałem, jak mówisz keczup, bo niektórzy mówią ketchup, bo są tacy, wow, jesteśmy z LA i mamy ketchup.
No. No, mamy ketchup meeting i spotokanką.
A <laughs> z potokanko. A jeszcze pamiętam, że mojego znajomego babcia mówiła keczuk.
O widzisz, ale to tak samo jak wiesz, jak czasami jak pijesz kawę w kawiarni i ktoś przychodzi i mówi poproszę espresso.
No. Tak, to keczuk.
I później dostaje takie małe i mówi, ale ja chciałem espresso, czyli kawę z ekspresu.
Bo cappuccino. Ale chciałem taką kawę z ekspresu. No, tak jest.
No. Ja myślę, że to podsumowanie keczupu. Dostaliśmy też pytanie od kogo? Od Kamila o brodzie, ale ja nie wiem, co ci o tej brodzie powiedzieć.
Kamil, o co ci chodzi z tą brodą? Powiedz mi, bo wrzuciliśmy zdjęcie,
No właśnie, daj znać, możemy nawet cały odcinek nagrać o brodzie, ale nie wiem, o co ci chodzi.
ale to powiedzmy chociaż chwilę, żeby już nie było, że tak, bo Kamil napisał, bo zadałem te pytanie na Instagramie, już kiedyś Kamil nam komentował zdjęcie, że mówił, wow, ale broda. A ja mówię, no fajnie. W sensie Kuba napisał gituwa, a ja nie, w sumie ty się zapytałeś, która? Ja powiedziałem, że no chyba nie moja. Ale w każdym razie i teraz Kamil znowu podbił, że on czeka na odcinek o brodzie. No to na razie może nie zrobimy całego odcinka o brodzie, ale trochę powiemy. No bo, no jeju, co to powiedzieć? No Kuba ma brodę, ja nie mam. No i to jest wszystko.
No i mogę ci powiedzieć, że po prostu, wiesz, jak ty wstajesz rano i się golisz, to ja wstaję rano i się nie golę. I po prostu to jest broda. I tak mniej więcej raz na miesiąc musisz ją sobie tak jakby odświeżyć i wtedy idziesz do takiego specjalnego fryzjera od brody.
Tak, tylko musisz ją czesać i w ogóle jakieś inne rzeczy.
Tak jak jest fryzjer od zwierząt, tak jest fryzjer od brody i wtedy idziesz i on ci to obcina.
Tak.
No i w sumie tyle.
No i tyle, no nie będziemy się na razie nad tym rozwodzić, może kiedyś.
To znaczy ja mógłbym, bo wiesz, o brodę trzeba też dbać, no nie?
Ja się na tym nie znam, ale to w sumie dobrze, bo ja bym się może kiedyś zobaczymy.
Dokładnie. Daj znać, o co ci chodzi i wtedy może ci odpowiemy.
Może masz jakieś dodatkowe pytania, bo nie każdemu rośnie broda, tak jakby chciał, nie?
No właśnie. No.
Chociaż myślę, że bym głupio wyglądał w brodzie.
No ja też nie wiem, bo czasem...
A tak mówię, bo jej nie mam, nie?
No może sobie spróbuj zapuścić jak chcesz, ale nie chcesz.
Nie, to raczej tylko wąs i taka brudna, słabo tam. Po bokach to jest bida, nędza.
No, nie każdy facet z wąsem jest Alfonsem, no nie?
<laughs> Tak. Dostaliśmy jeszcze pytania, tylko już nie pamiętam od kogo, przepraszam, bo... Czy pytania, bardziej takie hasła wrzucone. A wiem.
Dużo ludzi pytało, to znaczy zaproponowało nam, żebyśmy porozmawiali o covidzie i tak się stało, że cała Polska nagle jest w strefie żółtej.
Od jutra, w sensie od przedwczoraj, bo usłyszycie to w poniedziałek.
Tak, i jesteśmy w strefie żółtej i nosimy maski wszędzie i zawsze.
Tak, więc już 2 dni nosicie maskę. Tak, no i co my mamy wam powiedzieć? No siedzimy sobie w domu i no trochę pracy zdalnej, trochę w biurze. No co tu mówić? No jak, no jest, jak jest. No może kiedyś, <laughs> może kiedyś. Nie no, ja myślę, że, bo ja sobie już tak planuję, bo my mamy takie niecne plany, żeby w ogóle trochę was dłużej pomęczyć, żeby to jednak robić, a nie tak, że my nagramy 10 odcinków i my znikniemy. I tak sobie myślę, że stary, wyobraź sobie, jakie, tu wypikasz, jakie będzie pojebane podsumowanie 2020 roku. Co tu się w ogóle wydarzyło w tym roku? Ale to jeszcze nie koniec.
Ale zrobimy sobie na podcaście podsumowanie 2020 roku.
Oj, na pewno! To myślę, że to nawet mogą dwie części wyjść. Przecież to tyle takich dziwnych rzeczy się zadziało. Tak jak było, że ktoś znalazł gdzieś tam w jakichś lodowcach rozmrożonych na Syberii, znaleźli jakieś jaja jakiegoś smoka, jaszczura, czegoś. No to nie są dobre momenty, żeby takie rzeczy w ogóle sprawdzać. Szczególnie w tym roku, ale to sobie o tym powiemy później, ale o tym covidzie, no trochę to jest męczące, no bo jednak minęło już takie pół roku, w sumie nawet więcej i jest to trochę męczący temat. No jest jak jest, no, bo są tacy ludzie, że noszą maski i gituwa i są tacy ludzie, którzy nie noszą masek, bo to jest plandemia i w ogóle się wszyscy zmówili i teraz będą kagańce nam zakładać.
To jest fikcja.
No i w ogóle, no wiecie, bez sensu.
Teraz jak Bartek komuś rozwaliłeś uszy, to musisz przeprosić.
Aha, przepraszam. A nie widziałem, żebym...
No. Ale wiecie, no o covidzie będziemy sobie mogli powiedzieć, jak on minie, czyli za jakieś, nie wiem, 5 lat.
15 lat? <laughs> No, on pewnie będzie już z nami.
<laughs> Miejmy nadzieję, że trochę szybciej.
Tak, ale życzymy zdrowia wszystkim i się trzymajcie, tam żeby gituwa była, ale no ja znam prywatnie kilka osób, które gdzieś tam się zmagają i to nawet w moim wieku, więc no to chyba nie jest taka zwykła, w sensie, że grypa czy coś, nie?
Czym ta się tam... W każdym razie, to kiedyś na pewno poruszymy. I kilka osób mówiło jeszcze, już widzę tę nazwę tego odcinka. Przegląd keczupów, broda, koronawirus i pieski.
Czyli tak, wiesz, clickbaitowo.
Tak, czyli
Z każdej grupy tak jakby odbiorców znajdziemy kogoś, kogo dany temat usatysfakcjonuje.
no wiecie, zadowoli. O, może być.
Tak.
Tak, tak, tak. <laughs> Tak, tak, tak.
Ptak, właśnie, a jeżeli chodzi o ptaki, to mieliśmy zrobić przegląd zwierzątek i Bartek, ja ci chciałem pokazać albo ci wysłać taką świetną stronkę na Facebooku, z tych takich śmiesznych stronek na Facebooku.
O zwierzątkach było. No.
I ta stronka na Facebooku się nazywa Zdjęcia zwierzątek i ich opisy. Tak po prostu.
O.
Możecie sobie później wpisać. Ja nie wiem, czy ona dalej jest tak jakby prowadzona. Tak, jest. 9 lipca jest ostatni post.
No to... Aha, jak to jest? Jak 9 lipca, stary, mamy już październik połowa.
No bo tam są takie dłuższe przerwy, ale content jest naprawdę uroczy i przeczytam ci opis, przynajmniej spróbuję ci przeczytać opis.
Dobrze.
Nazwa: ogórek morski. Opis. I wtedy ten naukowiec zamienia się w ogóra, chuj wie o CB, ale to <laughs> najśmieszniejsze, co widziałem, oprócz tego, kto wpadł na pomysł, żeby to nazwać ogórkiem, jeśli babcia ci coś takiego kisiła, to współczuję, a może w Bałtyku leżał za długo czy coś NWN.
Ale to tam jest nazwa takiego zwierzęcia po prostu?
Tak.
Jakiegoś organizmu, domyślam się bardziej morskiego chyba.
Tak, i jest zdjęcie.
Okej, i jak to wygląda? Jak ogórek?
To wygląda jak, no, jak ogórek, ale taki szklarniowy.
No to okej.
Tylko i czerwony.
A ja wiedziałem, że to jakiś chory content zawsze po prostu znajdujesz.
Ale to jest piękne i...
A wiesz, co jest piękne?
Nie, ale poczekaj, przeczytam ci jeszcze jeden opis, dobra?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nazwa: Dzięcioł. Opis. Chcesz mu zrobić kuku? No to stuku puku.
Ej, super to jest.
<laughs> Czekaj dalej.
Czekaj dalej.
Chłop normalnie z dynki drzewa wali, a ty mu podskoczyć chcesz, zastanów się nad sobą, gościu, albo sam z dynki drzewo trzaśnij, bo głupi jak but jesteś, no fajny ptaszor, ogólnie podoba mi się smacznych robaków, Mr. Dzięcioł. Ocena twardziel.
O Jezus.
Ale chciałeś mi coś powiedzieć, a ja ci tutaj...
Tak.
No.
Powiem, to jak taki bekowy, to ja też ci wyślę. Znaczy powiem wam, bo jest taki profil, gdzie na Facebooku, gdzie wrzucane są jastrzębie, <laughs> Jezus, bo to zaraz wam powiem nazwę, to będziecie wiedzieć. Gołębie.
Jezu, to jest jedno z niewielu zwierząt, których nienawidzę. W każdym razie profil, bo uwaga, on się tak nazywa, więc ja tak to przeczytam. Gołąb, drapieżny jak jaszcząb, waleczny jak orł. I bardzo wam polecam ten profil. W każdym razie, bo to są takie chory content, ale jest bardzo uroczy content na Instagramie, stary. I ja ci bardzo go polecam. Ostatnio odkryłem, profil nazywa się Piesek w okienku. I ludzie wrzucają tam zdjęcia piesków w okienkach. I tego jest bardzo dużo, jest 890 postów i ktoś cały czas dodaje
No to dużo. Prawie tyle, co na naszym profilu.
za 14 lat. I to jest super, bo co do zwierzątek, no to i ty masz zwierzątko, i ja mam zwierzątko.
Tak.
I są też dwa teamy, nie? Pieski, kotki. No to my tak mamy.
No właśnie, ja jestem pies kotek zawsze.
Pies kotek?
Nie jestem team kotek.
Aha, ty jesteś team kotek, ja jestem team piesek.
Czemu?
No bo mam pieska, a czemu ty jesteś team kotek? Bo masz kota.
Bo mam kotka. Proszę bardzo, temat skończony.
No.
<laughs> Słyszymy się za tydzień.
Tak.
<laughs>
To prawda. No bo co tu więcej jest? No zwierzątka są super, no. Może kiedyś dodamy i pokażemy wam nasze zwierzątka. Bo są urocze, bardzo.
Tak.
Zwierzątka są w ogóle super. I teraz jest tak, że ludzie zamiast dzieci mają zwierzątka, a zamiast zwierzątek mają roślinki. I taki jest teraz podział wartości.
A chciałeś mieć kiedyś jakieś takie zwierzę, którego nie mogłeś mieć? Ja chciałem mieć na przykład żyrafę. A nie mogę jej mieć.
Żyrafę, okej. No nie. No nie możesz.
No.
No nie wiem, może jako dziecko gdzieś kiedyś o czymś myślałem. Zawsze chciałem mieć pieska. W sumie to nigdy nie miałem czasu, żeby myśleć, że zawsze chciałem mieć pieska, bo po prostu jak miałem 3 lata, to moi rodzice <laughs> kupili psa, więc ja się z nim wychowałem. A później był kotek w domu i on nadal żyje, jest u rodziców. I dlatego nie lubię kotów. Tak ogólnie. Czy nie lubię?
Ale dlaczego?
No. Bo, czy nie lubię. Toleruję i nie mam nic. One są takie, wiesz...
Oj, Bartek, będziemy mieć hejterów przez ciebie.
Będzie, kotki, znaczy one są spoko, tylko chodzi o to, że one biegają jak głupie i wszędzie wskakują i są takie mocno zawzięte, przynajmniej ten moich rodziców, i on jest taki uparty i taki ma w sumie w ciebie wywalone, nie?
Bo ma swoje zdanie i jest indywidualistą.
Stary i traktuje cię, jakbyś był jego sługą.
No ale posłuchaj siebie, jak ty o nim mówisz teraz, to <laughs> dlaczego się tak zachowuje? Bo po prostu go źle traktujesz.
Ale ja mu daję jeść, ja go głaszczę, drapię, ja się z nim bawię.
To nie wystarczy dawać jeść.
I tak było.
No ale ogólnie chyba po prostu wolę psa, chociaż jest przy nim więcej pracy, bo jednak trzeba wyjść, posprzątać. No po kocie w sumie też się sprząta, ale to jest inne sprzątanie. Bo to masz łopatkę, weluwa, wyrzucasz i git. No, to ja tak bardziej...
No po psie masz reklamówkę gituwa i tyle.
No i tyle.
No i ja wiem, że
Po kocie też kiedyś będziesz miał reklamówkę.
gdybyśmy dłużej o tym porozmawiali, to pewnie słuchalibyście nas po raz ostatni, dlatego zmienimy temat i...
Nie, chyba nie.
<laughs> Chyba nie?
A ty lubisz też pieski, czy nie?
No lubię, lubię.
No, ale nie miałeś chyba nigdy pieska.
Psy są bardzo mądre, nie miałem pieska.
Mój się ostatnio leżeć nauczył.
Kiedyś chciałem mieć pieska i jak byłem taki bardzo mały, to mama powiedziała: ok, to dam ci sznurek, wychodź sobie codziennie o 6 rano z tym sznurkiem i jak wytrzymasz przez 2 tygodnie, to będziemy mieć pieska. I pierwszego dnia nie wstałem.
No, to jest obowiązek duży. No, jednak biorąc jakieś zwierzę, to trzeba, biorąc jakieś zwierzę do siebie, to trzeba jednak być taką odpowiedzialną osobą, bo no jednak to jest żywe istnienie no i trzeba się tym zająć. No to sobie samo nie poradzi tak w domu, bo jakbyś wypuścił, to by sobie może jeszcze poradziło. Chociaż zależy co. Ale no, tak no, no zwierzątka, no. Następnym razem po prostu zadacie bardziej konkretne pytania, bo my możemy o wszystkim i jakby ja się nie boję żadnych tematów i możemy rozmawiać o jakichś totalnie dziwnych rzeczach, no tylko, że no co to za rozmowy są, no co to za robota z wami, co? Kuba, ty coś tam googlujesz, ja to widzę, ty coś tam szukasz.
Wiesz co, bo ja szukam dalej tych takich śmiesznych fanpage'y, no, dlatego że ja sobie właściwie przypomniałem dzisiaj o tym fanpage'u i że dawno tam nie byłem, a to jest bardzo taki lol content i bardzo taki właśnie na piątek wieczór, czyli na teraz.
Opisów. Nadrabiasz zaległości.
A jak wy tego słuchacie, jest poniedziałek, więc to jest jeszcze
Jeszcze lepszy content w drodze do szkoły, na studia, do pracy.
lepszy content, tak.
O ile jeszcze tam jedziecie w te miejsca. No bo...
Tak. A jakie masz plany na dzisiejszy wieczór?
No nie, no kończymy, ja piszę magisterę, nie? Zostało mi 20 dni, żeby skończyć pisać pracę magisterską. Co z tego będzie? Mam nadzieję, że zdane no będzie, no ale ciężko mi to i...
No ale tak ogólnie to nie wiadomo.
Nie no, przydałoby się zdać.
Nie, tak naprawdę mam do was osobistą prośbę, czyli pół chybania was prosi o wsparcie Bartka w pisaniu pracy. Piszcie mu takie pozytywne komentarze, żeby mu się udało napisać to w 20 dni.
Wpisujcie miasta.
Zostało mu już bardzo mało, bo bodajże jakieś 20 stron albo z 15.
No, może więcej.
Jakoś tak. Plus Plus jakieś obróbki i tak dalej, ale po prostu musi to wypchnąć, wysłać do promotorki i
Więc pani doktor, jeżeli pani tego słucha, to sorry, no. Przepraszam.
to pozdrawiamy.
Pozdrawiamy panią doktor. Tak. Bardzo złota kobieta.
A za tydzień usłyszycie już 11. odcinek.
Tak.
Dalej lecimy. Nie poddajemy się w żaden sposób.
Aha.
Aha.
No, co ja mam powiedzieć?
<laughs> Jeżeli chcecie co 10 odcinków, wydaje mi się, że co 10 odcinków będziemy robić sobie taki przegląd różnych tematów, które was nurtują.
O.
To zrobimy taki specjalny post, pod którym będziecie mogli rzucać swoje tematy i my na pewno na te tematy będziemy sobie rozmawiali.
Tak.
I już w następnym odcinku będziemy mówić niki osób, które zadały nam pytanie.
O.
Albo imię i nazwisko, jeżeli chodzi o zadane pytanie na Facebooku.
Tak. Albo imię, bo no nie wiem, zobaczymy. To musimy się zastanowić, czy my będziemy tak podawać i imiona, i nazwiska.
No wiecie, tak sobie teraz na ten temat chybamy, no nie?
Chybamy sobie, ale co ja jeszcze chciałbym pochybać, bo może to byłby dobry pomysł, żeby te osoby, które chciały nam wrzucić jakiś temat do przegadania albo zadać nam jakieś pytanie, po prostu wrzucały to czy na Facebooka, czy na Instagrama, czy nawet na YouTube'a, bo proszę pamiętać, że my tam jesteśmy, tam co prawda nas nie widać, myślę, że może kiedyś to się zmienić. I tam też można komentować, tam też można pisać, tam też można subskrybować, lajkować i tak dalej. W każdym razie myślę o tym, żeby może dawać tam jakiś hashtag, na przykład pochybajcie. Nie wiem, trochę trudne, nie? Może halo, słyszysz mnie?
No słyszę.
No <laughs> bo czytasz tam te jakieś lol contenty.
No pochybajcie. Nie czytam.
No nie czytam, widzę, odbija mi się w okularach u ciebie.
Nie czytam.
Widzę ten scrollowany lol content.
Wymyślimy taki hashtag i na pewno będziecie wiedzieli, jaki to jest hashtag.
Więc śledźcie nas, bo najpierw się musi... Tak, to jest nasza logika. Najpierw musicie nas słuchać i obserwować, żeby w ogóle znaleźć ten hashtag, żeby później dopiero móc znowu skomentować, ale już z tym hashtagiem. I byłoby super, gdybyśmy sobie wprowadzili taką zasadę, bo myślę, że moglibyśmy podyskutować o wielu ciekawych rzeczach, a my nawet przecież nie pomyślimy o tylu rzeczach, żeby o nich pomyśleć i o nich pochybać i o nich pogadać, bo tego jest dużo. A być może będziemy wtedy mogli wam szybciej odpowiedzieć na te pytania, które was nurtują, jakieś życiowe rozkminy i tak dalej. My bierzemy wszystko na klatę. Wszystko.
Wszystko?
Myślę, że tak. Znaczy, powiedzieliśmy sobie, że nie, to zobaczymy.
Chyba nie.
Najwyżej powiemy, że nie zauważyliśmy, albo ktoś źle wpisał hashtag.
No, bo to jest nasz podcast, możemy mówić co chcemy.
Tak będzie. No i możemy zrobić, co chcemy, oczywiście.
A tymczasem wy trzymajcie się.
Miłego tygodnia.
Na przykład rurki w autobusie, jeżeli jedziecie do szkoły autobusem. Ale pamiętajcie o dezynfekcji rąk, jak już wysiądziecie.
Tak. I że jak jest maska na buzi i macie odkryty nos, no to się nie liczy.
To się nie liczy.
Miłego tygodnia życzymy, zapraszamy do nas, kontaktujcie się z nami. No i tyle. Wszystkiego dobrego.
Eluwa.
Pa, pa.